Możemy powiedzieć, że trwa kolejna z wielu rund negocjacji w tak zwanym procesie pokojowym, przy czym mówi, używam tu słowa tak zwany, dlatego że z punktu widzenia rosyjskiego to jest tak naprawdę nie tyle sposób na zawarcie jakiegoś kompromisu po to, żeby zakończyć konflikt, to jest sposób na to, aby uzyskać na drodze politycznej to, czego Rosja nie jest w stanie w tym momencie uzyskać na drodze militarnej. Mamy tutaj taką grę, że z jednej strony jest duża, ogromna presja na Belgię, z drugiej strony opór belgijski, ale wydaje się, że chodzi tu tak naprawdę o wytargowanie przez Brukselę najlepszych możliwych warunków zabezpieczenia Belgii na wypadek procesów sądowych, na wypadek konieczności wypłaty odszkodowań za to, że te, te środki zostały użyte.
Panie Marku, to co my obserwujemy, może budzić u niektórych takie poczucie zagrożenia. Wrócił triumwirat, wrócił jakaś gra mocarstw. My już nie mamy dzisiaj ładu światowego, my mamy jakiś rodzaj ładu na, nie wiem, na wzór e, pokoju westfalskiego. To wygląda przedziwnie. Jak to wygląda z perspektywy pana, czyli kogoś, kto obserwuje Rosję?
No, rzeczywiście jest tak, że mamy teraz bardzo dużą dynamikę i można powiedzieć, że w tym momencie dzieją się rzeczy przełomowe. Rzeczy, które na długie lata, być może na dziesięciolecia, określą nasze bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nie tylko Ukrainy, ale także Polski, całego kontynentu, do pewnego stopnia może nawet świata. I w takich momentach przełomowych oczywiście największe znaczenie mają ci, którzy dysponują potencjałem zarówno dyplomatycznym, ekonomicznym, jak i militarnym do tego, żeby po prostu określać warunki tego, tej, tej nowej rzeczywistości. I nie dziwi to, że właśnie z jednej strony Stany Zjednoczone, z drugiej strony państwa, główne państwa europejskie, struktury europejskie, ale także Chiny i inne państwa o podobnej wadze mają tutaj najwięcej do powiedzenia.
Mhm. Dużo mówiło się no, ponad tydzień temu o dwudziestoośmiopunktowym planie pokojowym, rozjemczym dla Ukrainy, który był de facto, no mówiło się, że to była jakaś rosyjska wrzutka, że to był plan pisany cyrylicą na Kremlu. Następnie opracowano dwudziestojednopunktowy plan, ten właśnie podczas negocjacji w, w Genewie najpierw, potem w Miami. No, na Ukrainie też wrze, bo jak wiemy, tam ogromny skandal, skandal korupcyjny, szef gabinetu prezydenta Zełenskiego Jermak odwołany.
popadł w niebyt. Jak wyglądają te kwestie negocjacyjne? Co dzisiaj możemy powiedzieć na sto procent?
Możemy powiedzieć, że trwa kolejna z wielu rund negocjacji w tak zwanym procesie pokojowym, przy czym mówi, używam tu słowa tak zwany, dlatego że z punktu widzenia rosyjskiego to jest tak naprawdę nie tyle sposób na zawarcie jakiegoś kompromisu po to, żeby zakończyć konflikt, to jest sposób na to, aby uzyskać na drodze politycznej to, czego Rosja nie jest w stanie w tym momencie uzyskać na drodze militarnej, czyli doprowadzić do faktycznej kapitulacji Ukrainy, której Rosja chce warunki podyktować i chciałaby, aby większość z tych maksymalistycznych swoich żądań, które są tymi warunkami kapitulacji, zostały Ukrainie de facto narzucone przede wszystkim przez Stany Zjednoczone. I w tym procesie po drugiej stronie są, jest Ukraina oczywiście, która robi wszystko, żeby do tego nie dopuścić, żeby ocalić przede wszystkim swoją suwerenność i zdolność obronną oraz możliwości współpracy i integracji z Zachodem, i Europejczycy, którzy są bardzo zmobilizowani, aby udzielić wsparcia znowu i dyplomatycznego, ale też finansowego, militarnego Ukrainie w tym przełomowym momencie, żeby przede wszystkim ustabilizować sytuację i nie dopuścić do złego dealu. I największym znakiem zapytania jest tutaj postawa Stanów Zjednoczonych. I tym się najbardziej martwimy, ponieważ nie ma co ukrywać, że to od post- że od postawy administracji Trumpa, od tego, czy pójdzie tą drogą, którą chcą ich poprowadzić Rosjanie, czyli doprowadzić do narzucenia złego dealu dyktowanego przez Moskwę Ukrainie i e, doprowadzić do tak zwanej normalizacji stosunków między Rosją i Stanami Zjednoczonymi, a nawet ich współpracy, przede wszystkim gospodarczej, bo to jest celem Moskwy, czy też nadal, e, czy też odrzuci te, te rosyjskie próby i będzie nadal wspierać Ukrainę po to, żeby ta mogła się skutecznie obronić i tym samym również obronić bezpieczeństwo Europy.
To może zacznijmy od tego, jak wygląda sytuacja teraz, bo ja kontaktowałam się ostatnio z takim moim informatorem na miejscu w Rzeszowie w Jasionce i on mi mówi, to nie jest tak, że pomoc dla Ukrainy przestała płynąć. Widać tam transporty jeden za drugim, kolejki tirów, które wiozą pomoc, e, przede wszystkim uzbrojenie na Ukrainę. I jeden dzień takich dostaw to jest dwa dni, trzy dni na froncie, więc te dostawy non-stop dochodzą.
Teraz trochę tak to wygląda, że Stany Zjednoczone mówią, no zobaczcie, zmusiliśmy europejskich partnerów, żeby płacili na tę wojnę, wspierali Ukrainę, no więc koncerny zbrojeniowe zarabiają. I ktoś może powiedzieć, po co Amerykanom jakiś rozjem na Ukrainie, przecież rozejm na Ukrainę, przecież na wojnie robi się największe pieniądze.
No, y, oczywiście niektórzy robią, y, natomiast y, w tym momencie wydaje się, że priorytetem Białego Domu jest y, doprowadzenie do zamrożenia tego konfliktu. Y, po to tak naprawdę, żeby otworzyć również możliwości współpracy z Rosją. Te kwestie są nadal powiązane, mimo że Moskwa usiłuje je rozdzielić. I tak naprawdę, żeby Rosja przestała przeszkadzać, a być może pomogła w kluczowej kwestii dla Stanów Zjednoczonych w polityce zagranicznej, jaką, jaki jest rywalizacja z Chinami, które są głównym zagrożeniem. Ale schodząc trochę na niższy poziom, na, na ten bliższy nam, to sytuacja jest generalnie taka. Wcześniej, czyli przed administracją Trumpa, mieliśmy sytuację, że mniej więcej połowę finansowych ciężarów utrzymania gospodarki ukraińskiej, ale też sił zbrojnych ukraińskich, w ogóle wydatków, jakie ma państwo ukraińskie, ponosiła strona zachodnia. To były, to były te finansowe dotacje, wkłady europejskie i amerykańskie. I znowu między nimi mniej więcej to się zmieniało, ale mniej więcej to było po połowie Europejczycy, po połowie Amerykanie na tę część zachodnią się składali. Od kiedy nastała administracja Trumpa, Amerykanie wygasili w zasadzie finansowanie swoje, swojej części, czyli zmniejszyła się ta pula wsparcia dla Ukrainy, a w tym momencie jesteśmy w bardzo ważnej chwili, ponieważ decydują się losy tak zwanej pożyczki reparacyjnej, dużego kredytu w wysokości sto sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów, która miałaby być oparta, zabezpieczona zamrożonymi rosyjskimi aktywami.
Mhm.
Czyli tak naprawdę...
No tak, ale tutaj strona belgijska nie jest zainteresowana.
Mhm.
Wiemy, że Belgowie nie są zainteresowani, bo właśnie Belgowie nie wierzą w to, że jakikolwiek arbitrażowy sąd, jakikolwiek arbitrażowy tutaj instytucja nie przyzna im racji, bo zabranie tych trzystu miliardów bodajże, bo tam wiemy, że to są jakieś gigantyczne, zawrotne sumy tych rosyjskich aktywów, że te pieniądze no, no są nie do ruszenia.
Tak jest.
Znaczy tak, aktywów rosyjskich w sumie jest, to jest bardzo trudne do oszacowania, ponieważ jakby nie wszyscy ujawniają, że posiadają takie rosyjskie zamrożone aktywa, ale powiedzmy, że jest ich dwieście kilkadziesiąt miliardów. Z tego z ponad sto osiemdziesiąt miliardów, czyli duża, duża część, znajduje się w, w, wewnątrz Unii Europejskiej w jednym konkretnym miejscu, czyli w spółce Euroclear w Brukseli, która się zajmuje właśnie tego typu usługami, powiedzmy, parkowania kapitału. I, I to jest prywatna spółka, która jednak działa, operuje w warunkach jakby polityki unijnej i Unia Europejska usiłuje od dłuższego czasu doprowadzić do uruchomienia tych środków i do przeznaczenia ich właśnie na, przede wszystkim na wsparcie Ukrainy. Belgowie oczywiście mają swoje argumenty, wcześniej inni też przeciwko temu oponowali, bo chodzi o to, że to jest oczywiście pewien precedens prawny i podnosi się argument, że jest to zagrożenie dla stabilności waluty euro, że jest to zagrożenie ucieczki kapitału, no i generalnie jest to sprzeczne z prawem międzynarodowym, ponieważ narusza immunitet państw i też ingeruje w, we własność. Natomiast równie do, również bardzo wiele jest argumentów przeciwnych, że mamy do czynienia z sytuacją wyjątkową, że mamy do czynienia z, z państwem, które prowadzi wojnę z nami, bo taka jest prawda, i że w sytuacji, kiedy pewna forma sankcji zostanie uchwalona, to jest możliwość prawna, żeby tych, te środki użyć. Ale chciałem podkreślić, że to nie jest konfiskata. To znaczy to, co było, budziło największy opór, czyli po prostu bezpośrednie użycie kapitału zamrożonego, nie wchodzi w grę w tym momencie. Rozmawiamy tylko o tym, żeby złożyć się na kredyt e, wspólnie e, dla Ukrainy, który będzie tylko zabezpieczony na tych środkach. Czyli to jest tak naprawdę środek poręczenia, te środki zamrożone, ale i tutaj jest ten opór Belgii, która poza tych, tymi wszystkimi prawnymi, politycznymi argumentami, no i tym, że oczywiście Rosjanie odpowiedzą, bo obiecali, że będą konfiskować majątki firm, które zachodnich, które znajdują się na terenie Rosji, a jest ich sporo, to przede wszystkim oni na tym z tego czerpią zyski. Czerpie z tego zyski spółka Euroclear i czerpie z tego zyski budżet belgijski. To jest parę miliardów rocznie odsetek i tak naprawdę część tylko z tego wbrew deklaracjom belgijskim jest przez Belgię przeznaczana dla wsparcia Ukrainy. Więc mamy tutaj taką grę, że z jednej strony jest duża, ogromna presja na Belgię, z drugiej strony opór belgijski, ale wydaje się, że chodzi tu tak naprawdę o wytargowanie przez Brukselę najlepszych możliwych warunków zabezpieczenia Belgii na wypadek procesów sądowych, na wypadek konieczności wypłaty odszkodowań za to, że te, te środki zostały użyte.
To może przejdźmy teraz do tego, co chyba budzi największe emocje w Polsce, czyli sytuacja aktualna na Ukrainie. Skandal korupcyjny, no nie da się tego ukryć. Mam wrażenie, że wśród Polaków wzrasta takie napięcie i poczucie, że nie powinniśmy finansować dłużej tej wojny, skoro Ukraińcy sami nie chcą walczyć, sami defraudują te pieniądze, czy biorą te pieniądze, przywłaszczają te pieniądze spółek ukraińskich do kieszeni. Mowa o oczywiście aferze z panem Mindyczem, przyjacielem Zełenskiego i Energoatomie. Skoro jest taka skala dezercji, tutaj już wszyscy odmieniają te, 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 to słowo przez wszystkie przypadki. Skoro wydaje się, że czwarty rok wojny, no jest ewidentne zmęczenie. Jakby pan skomentował to, co się w tym momencie, to, co my obserwujemy, co się dzieje w Kijowie?
To, co pani powiedziała, to wszystko jest prawda i te emocje są absolutnie zrozumiałe. Tylko wydaje mi się, że trzeba też powiedzieć o drugiej stronie medalu. To znaczy tak, Ukraina była na Ukra- korupcja była na Ukrainie, jest na Ukrainie i przez dłuższy jeszcze czas pewnie na Ukrainie będzie. Natomiast po pierwsze, te defraudacje, te skandale nie dotyczyły bezpośrednio pomocy wojskowej dla Ukrainy, która jest dla nas tutaj najbardziej wrażliwą kwestią. I przede wszystkim warto jednak podkreślić, że to Ukraińcy ujawnili te wszystkie skandale, że to służby ukraińskie, które myśmy pomogli stworzyć, takie jak NABU chociażby, antykorupcyjna służba, nie tylko doprowadziły do ujawnienia tego skandalu, ale doszły do, naj, do prawie najwyższych szczebli władzy. I co to pokazuje? To pokazuje, że po pierwsze Ukraina jest mimo wojny państwem demokratycznym, że działają w niej instytucje, że te instytucje pilnują rzeczywiście standardów i że ludzie, którzy są zamieszani w ten proceder, niezależnie od tego, jakby nie była wysoka ich pozycja, a nie było nikogo bardziej potężnego na Ukrainie poza prezydentem Zełenskim niż Andrzej Jermak, ponoszą konsekwencje. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo to oznacza, że jest szansa, żeby Ukraina tak naprawdę wyszła w przyszłości na prostą i żeby była państwem prawdziwie europejskim, które realizuje europejskie standardy, a to jest dla nas rzecz bardzo ważna.
Mhm.
I, i trzeba też powiedzieć, że z drugiej strony zadajmy sobie pytanie, jaki byłby koszt zaprzestania tej polityki wspierania Ukrainy? Bo to jest kluczowe pytanie.
Upadek Kijowa i to, że w Kijowie mielibyśmy prorosyjski rząd i to, że no, Rosja by zwiększyła swoje wpływy w Europie.
Nie,
No właśnie, dla kogoś, kto nie jest fanem Ukrainy, mówiąc eufemistycznie, wydaje się, że to jest ich sprawa. Co nas to dotyczy? Przecież to jest, to nie jest nasza wojna. To co by pan odpowiedział?
że to, że to, że to nie jest wojna o jakikolwiek część terytorium ukraińskiego. To nie jest prawda, że to jest wojna o Donbas, że Rosja chce po prostu zająć kawałek Ukrainy, bo ma jakieś zadawnione roszczenia i, i resentymenty. To jest wielka wojna systemowa Rosji z Zachodem, z całym kolektywnym Zachodem, w tym z nami. Ukraina jest najważniejszym w tej chwili frontem tej wojny. Ale ta wojna y, tak naprawdę toczy się na wielu polach. Mówimy tak zwanej wojnie hybrydowej, że Rosjanie toczą z nami, z Europą, z Polską wojnę hybrydową. Ale to jest eufemizm. Z punktu widzenia rosyjskiego te wszystkie cyberataki, w tym na krytyczną infrastrukturę, masowe kampanie także przy użyciu sieci społecznościowych, internetu, które mają na celu destabilizację wewnętrzną państw, próby wpływania na wyborów, zabójstwa polityczne, podpalenia, zakłócenia sygnału G P S, zagrażającemu bezpieczeństwu ruchu lotniczego, przecinanie kabli podmorskich i systemów, ataki dronami, naruszania przestrzeni powietrznej.
Drony spadające na Polskę.
To wszystko jest po prostu rodzaj prowadzenia wojny. Rosja uważa, że jest w stanie wojny z nami i prowadzi z nami wojnę.
Dobrze. To jest właśnie ważne. Czyli co się w Moskwie, co taki statystyczny Rosjanin słyszy o tych działaniach i o wojnie w Ukrainie? Bo ja nie rozumiem, dlaczego Rosjanie nie są zmęczeni tą wojną. Dlaczego oni nie wychodzą na ulicę i nie protestują?
Z dwóch powodów. Po pierwsze, boją się, bo jest zmasowana, są zmasowane represje. Za repost krytycznych uwag w internecie, w sieci społecznościowej można iść do więzienia na kilka lat w Rosji w tej chwili, bo takie jest prawo i ono jest stosowane.
Ale z drugiej strony to jest konformizm, to jest oportunizm. Po prostu tak jest wygodnie. Rosjanie są przekonani, że nie mają wpływu. I rzeczywiście społeczeństwo rosyjskie absolutnie nie ma wpływu i nie ma tutaj, nie jest aktorem politycznym. To Kreml, to najwyższa elita rosyjska tak naprawdę decyduje o tym. I w tym momencie oni popierają tę wojnę, ponieważ wierzą w zwycięstwo. Natomiast chciałbym jeszcze podkreślić ważną rzecz, że Rosjanie, rosyjska propaganda mówi, że to, dlaczego przez cztery lata rosyjska armia nie jest w stanie zdobyć Donbasu, czyli kawałka terytorium Ukrainy, od której formalnie ta wojna niby się zaczęła, bo obrona mieszkańców Donbasu przed rządem ukraińskim była formalnym pretekstem rozpoczęcia tej operacji. Mówią im, że, to, że oni nie walczą z Ukrainą. Oni walczą z NATO na terytorium Ukrainy. To jest narracja, która, którą propaganda rosyjska stosuje, po to, żeby uzasadnić tak naprawdę tego, że nie ma tego wielkiego sukcesu. To miała być wojna, która w dwa tygodnie zajmie całą Ukrainę, pokona, zmieni rząd na Ukrainie i podporządkuje Ukrainę Rosji. I tutaj dochodzimy do sedna.
Ale jednak są postępy. Chwilę temu, dwa, trzy dni temu Pokrowsk upadł, Rosjanie wbili tam swoją flagę, więc jednak no, musimy być tutaj szczerzy, że postępy są.
Tak, tak, ale to jest wielka różnica. Mówię jeszcze raz, plan rosyjski był taki, żeby w ciągu najwyżej dwóch tygodni poprzez chirurgiczną operację zająć Kijów i tak naprawdę doprowadzić do demoralizacji, rozłożenia się obrony ukraińskiej i do przejęcia kontroli nad całym państwem, bo im chodzi o całą Ukrainę, a nie o jakiś jej kawałek. Ale to jest dużo więcej. To jest pierwszy etap tylko, ponieważ plan rosyjski od początku był taki, że po zwycięstwie na Ukrainie oni tak naprawdę zażądają w ultimatywnej formie zasadniczej zmiany sytuacji bezpieczeństwa w Europie. Praktycznie odwrócenia rozszerzenia NATO na wschód w latach dziewięćdziesiątych, stworzenia strefy buforowej bezpieczeństwa w Europie Środkowej, obejmującej Polskę, także rozciągającej się ku północy, wyparcia Amerykanów z Europy, wojskowego wycofania się, a co za tym idzie także politycznego, faktycznego rozkładu NATO i osłabienia Unii Europejskiej po to, żeby mogli penetrację Europy kontynuować. To jest ten scenariusz, którego chcą Rosjanie i oni nie ukrywają tego. Oni wprost to mówią, piszą. Mieliśmy dwa projekty porozumień w grudniu dwudziestego pierwszego roku przez Rosjan przekazane do Brukseli i do Waszyngtonu. Tak zwane projekty traktatów o bezpieczeństwie między Rosją a U S A i między Rosją a członkami NATO.
I tam było wszystko napisane. Tak naprawdę te wszystkie, te wszystkie cele, o których przed chwilą powiedziałem, tam były innym językiem wpisane. Więc Rosjanie nie ukrywają, czego chcą, że to nie chodzi tylko o Ukrainę.
Bardzo dziękuję. Mhm.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.